Dzień dobry, Arkadiusz Gołębiewski. Ja chciałem zadać takie pytanie, bo wiadomo, że zwłaszcza w tych czasach kwestia bezpieczeństwa jest absolutnie priorytetowa i w związku z tym pytanie do dyrektora Sobolewskiego, w jaki sposób N C B R, zwłaszcza w tych, tej części struktury, która dotyczy kwestii bezpieczeństwa i obronności, dba o rozwój polskiego przemysłu obronnego, który wpisuje się w tą, tą problematykę zabezpieczenia obronności czy, czy bezpieczeństwa państwa polskiego. Jaka jest rola N C B R-u w, właśnie w tej kwestii, w tym aspekcie?
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dział, którym kieruję, jeżeli chodzi o Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, zajmuje się realizacją prac badawczo-rozwojowych, finansowaniem prac badawczo-rozwojowych na rzecz obronności i bezpieczeństwa i niewątpliwie naszymi głównymi partnerami, jeżeli chodzi o finansowanie tych prac, są Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. To one nam zlecają większość kierunków prac badawczo-rozwojowych. Ten budżet, którym dysponujemy, to jest blisko pół miliarda złotych rocznie i generalnie rzecz biorąc, tak możemy mniej więcej już po budżecie kształtować to, co możemy zrobić. Oczywiście spektrum tych działań jest bardzo różne, bo pomijając kwestie projektów niejawnych, które realizujemy, niewątpliwie możemy się pochwalić wieloma przedsięwzięciami, które są bardzo widoczne i istotne dla resortu obrony narodowej. Można to wymienić tytułem przykładu takie projekty jak nowy bojowy wóz piechoty Borsuk, cały system radarowy, który jest czy w większości kształtowany w Polsce, również będzie wynikiem prac badawczo-rozwojowych, które są finansowane przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Do tego mamy takie projekty jak armata, która będzie używana na naszych, stosowana na naszych okrętach i wiele, wiele innych projektów. To są projekty takie wykute w stali, ale też mamy też wiele projektów związanych czy z cyberbezpieczeństwem, czy z poszczególnymi aspektami bezpieczeństwa, nie tylko realizowanym w metalu, i to są te projekty, które realizujemy ze służbami specjalnymi w naszym kraju. Wydaje mi się, że to spektrum działań, które podejmuję, jest bardzo istotne, dlatego że naszymi partnerami są w większości wszystkie podmioty w naszym kraju, które działają na polu realizacji uzbrojenia w Polsce. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, na pewno są to czołowe instytucje naukowe, nie tylko uczelnie wyższe, ale również podmioty, które są instytutami nie tylko wojskowymi, ale na przykład tymi, które są zrzeszone pod szyldem Instytutu Łukasiewicza. W związku z czym, biorąc pod uwagę To, o czym powiedziałem, jeżeli chodzi o budżet i przykładowe projekty, jak również to, że staramy się maksymalnie szybko reagować na te potrzeby, coraz szybciej, to wydaje mi się, że jesteśmy dobrym partnerem na te czasy dla tych resortów i wydaje mi się, że nie ma tutaj z nami teraz, ale za chwilę mam nadzieję, że wróci pan Marcin Ociepa, który jest wiceministrem obrony narodowej i on potwierdzi, że ta współpraca układa się coraz lepiej i biorąc pod uwagę to, o czym pan powiedział na początku, a mianowicie zagrożenia, które do nas płyną zza wschodniej granicy, to stajemy się coraz lepszym partnerem do realizacji tych wszystkich zadań. A co jest istotne, żeby podsumować trochę i zaczerpnąć tutaj do tematyki naszej konferencji, wydaje mi się, że jesteśmy też taką instytucją, jak Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, które prowadzi wiele działań, z których mogłyby skorzystać samorządy, być może nie bezpośrednio, ale pośrednio, ale o tym będzie jeszcze mowa powiedzieć może później.
Dzień dobry, Krzysztof Pikul. Również pytanie do pana dyrektora. Może właśnie pociągnijmy ten temat tych programów dla samorządów, a szczególnie chciałbym zapytać o to, jakie są takie programy, jeżeli istnieją, gdzie samorządy mogą współpracować. I jeżeli jest jakiś program dla samorządu, co z finansowaniem wtedy? Czy to jest zawsze wyłącznie finansowanie N C B R-u? No i kto finalnie na tym korzysta? Czy na przykład są to miejsca pracy dla pracowników samorządowych, czy też dla kogoś zupełnie z zewnątrz, jeżeli jakiś projekt się pojawi?
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o współpracę Narodowego Centrum Badań z samorządem, samorządami, to można na to spojrzeć dwutorowo. Z jednej strony, skupia-, gdybyśmy się skupili tylko na tym, czym zajmuje się samorząd, zapisy ustawy, to moglibyśmy powiedzieć, że to pole współpracy jest dosyć wąskie, tak? Dlatego że konkursów predestynowanych wyłącznie dla samorządów jest niewiele w samorządzie, nie, jest niewiele w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Natomiast my jako agencja wykonawcza, ta, która inicjuje wiele procesów innowacyjnych i realizuje i inicjuje wiele finansowań prac badawczo-rozwojowych w Polsce, też współpracujemy z samorządami i mamy pewne instrumenty dla nich skierowane. Są to takie programy, które na przykład konsumują wspólnie trochę środki z Regionalnego Programu Operacyjnego, trochę środki na przykład trochę środki z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Przykładem takiego programu jest to Błękitny Śląsk, gdzie finansowaliśmy zadania związane z ochroną środowiska, czy jak gdyby wejściem w nowy ład, ten zielony, przez samorządy, ale również to była taka droga poprzez przedsiębiorstwa i jednostki badawczo-rozwojowe. Natomiast ja bym chciał zasygnalizować jedną rzecz, która też tutaj wyniknęła trochę może w toku dyskusji podczas tych różnych paneli, że na działalność samorządu można spojrzeć nie tylko wąsko, właśnie w ten sposób, jak powiedziałem, patrząc literalnie, co jest zapisane w ustawie o samorządu, samorządzie terytorialnym, ale bardzo szeroko, tak jak ja na to patrzę jako samorządowiec i zarówno szczebla miejskiego, jak i wojewódzkiego, szczególnie w tych mniejszych ośrodkach, I patrząc na taką rolę samorządu, że mógłby być on katalizatorem wielu zmian w tej własnej społeczności lokalnej. I w tym znaczeniu można powiedzieć, że Narodowe Centrum Badań i Rozwoju właściwie każde działanie, które finansuje, finansuje w taki sposób, że ono jest przydatne dla samorządów. Bo gdybyśmy wzięli pod uwagę to, że ten samorząd może być katalizatorem tego, co się dzieje na, na jego terenie, to wówczas powinien być zainteresowany tym, aby czy jednostki badawcze, czy uczelnie, czy przedsiębiorcy na tyle aktywnie uczestniczyli w naszych konkursach i w naszych finansowaniach, aby to promieniowało w tych jednostkach samorządu terytorialnego. I wtedy tak jak gdyby każde z tych działań uważam, że może być tak traktowane. W szczególności, że jest wiele do zrobienia, wydaje mi się, że w Polsce i uwzględniając też te słabsze ośrodki, jeżeli chodzi o rozwój naszej kadry. Ja co obserwuję na przykład, jeżeli chodzi o realizację naszych projektów badawczo-rozwojowych, to to, że na przykład do pewnego momentu jest bardzo wiele podmiotów, które mogłyby realizować nasze projekty. Czyli jest bardzo dużo uczelni, bardzo dużo naukowców, którzy chcą się podjąć tych zadań, które chcą finansować. Ale jest taki punkt krytyczny, że w pewnym momencie nie ma komu realizować tych prac badawczo-rozwojowych, które my chcielibyśmy realizować na rzecz obronności i bezpieczeństwa. Nie ma fachowców, nie ma uczelni, nie ma potencjału, aby realizować te prace badawczo-rozwojowe. I jak na przykład widzę rolę samorządu, okazuje się, że ona może być istotna, bo na przykład w Toruniu, w którym, w którym jestem sejmikowcem, jest wiele talentów na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, które nie są wykorzystywane, dlatego że nie ma jakiejś takiej ani śmiałości osobistej czy instytucjonalnej, aby startować w tych projektach. Nie ma też jak gdyby może takiego wsparcia też z samorządu, który by spowodował, że zarówno ta uczelnia, jak i fachowcy, którzy są gdzieś tam lokowani na tej uczelni, aplikują o nasze środki i realizują prace badawczo-rozwojowe. W Toruniu mamy świetnych fachowców, jeżeli chodzi o szyfrowanie kwantowe i mamy wiele też projektów, które realizujemy w tym zakresie, natomiast nie mamy aplikacji z tamtej strony. Czyli reasumując, z jednej strony można powiedzieć, że tych działań do samorządów, takich jakby chociażby, że lokujemy przykładowe, nie wiem, obiekty, które są energooszczędne, czy jakieś, oferują jakieś przełomowe rozwiązania, jest niewiele, ale z drugiej strony, reasumując, wszystko zależy od nas, od samorządowców, bo tak naprawdę każde z działań Narodowego Centrum Badań i Rozwoju może być przydatne dla naszej społeczności lokalnej. Nie ma zadającego pytania, ale mam nadzieję, że jest usatysfakcjonowany.
Do zadawania pytań, proszę Państwa. Tutaj poproszę, tutaj widzę rękę w górze.
Dzień dobry, Sonia Owczarek. Ja dla odmiany kieruję moje pytanie do prezydenta Banaszka. I minęło już półtorej roku od in- rosyjskiej inwazji na Ukrainę. W związku z tym pytanie, jak ocenia pan zaangażowanie ludności ukraińskiej w poszukiwanie pracy oraz w sposób integrowania z mieszkańcami?
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie i możliwość wzięcia udziału w dzisiejszym spotkaniu, w dzisiejszym Forum Młodych Samorządowców i wielkie gratulacje dla pana ministra Ociepy i ministra Cieciury za organizację tego wydarzenia. Jeżeli chodzi o to pytanie, ono nie jest łatwe, chociaż można by odpowiedzieć, że oczywiście zarówno Polki, Polacy integrują się z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy, ale no nie jest to takie pytanie, na które można odpowiedzieć bardzo prosto. Dlaczego? Że przede wszystkim tutaj musimy patrzeć na każdy samorząd inaczej. Zupełnie inaczej te procesy przebiegają w dużych metropoliach, a inaczej w tych mniejszych miastach, przede wszystkim, przede wszystkim w miastach powiatowych. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chodzi o rynek pracy, to w tych mniejszych społecznościach tak naprawdę go nie ma. I wysoki poziom bezrobocia powoduje to, że przykład Chełma, dziewięć procent bezrobocia, oczywiście to bezrobocie spada, ale to powoduje, że jeżeli uchodźcy chcieliby znaleźć taką pracę, to ten rynek jest wąski, co powoduje, że nie decydują się na pozostanie w naszym samorządzie, czy też w innych podobnych miastach. Inaczej jest w Warszawie, Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, dlatego też te samorządy goszczą, czy żyją w nich w znacznej ilości Ukraińców. Jeżeli chodzi o kwestię integracji, ja ze swojej perspektywy muszę powiedzieć, że nie było żadnych problemów, żadnych jakichś negatywnych sytuacji. Oczywiście one się zdarzają, bo nieraz o nich czytamy, natomiast to są pojedyncze przypadki w tej, w tej całej sytuacji, bo przypomnę, że Polska przyjęła trzy miliony uchodźców. No, miasto Chełm na stałe gości około tysiąca osób, jesteśmy miastem sześćdziesięciotysięcznym, ale już taka Warszawa ma kilkadziesiąt tysięcy, tak samo Wrocław czy inne samorządy. I zobaczcie, że nie ma większych problemów, nie ma żadnych niesnask. To powoduje, że obie strony, przede wszystkim tutaj jest to bardzo dobra postawa Polek i Polaków, taka ofiarna, pomocna, przyjacielska, żeby pomóc, żeby zrozumieć to, co się dzieje za wschodnią granicą, choć też nie jest łatwo, bo przecież żyjemy w takich czasach, że i dezinformacja, i różne działania stricte, które mają spowodować podział pomiędzy nami a Ukraińcami, mają miejsce, ale mimo wszystko ta pomoc jest cały czas ofiarowana i wydaje mi się, że my jako społeczeństwo mamy to poczucie nie tylko obowiązku, nie tylko misji, ale też, że naprawdę chcemy pomóc, tak jak od pierwszych dni pomagaliśmy w przypływie dobrego serca. Na pewno pamiętajmy, że tych problemów będzie z każdym kolejnym miesiącem więcej, bo tak po prostu jest i należy też się na to przygotować, ale nie zniechęcać się do pomocy, do wspierania, bo to w przyszłości na pewno zaprocentuje.
Kolejne pytanie. Zapraszam do zadawania pytań. Proszę o podniesienie ręki, podejdziemy z mikrofonem. Na pewno nikt już nie chce skorzystać z okazji zadania pytania do na przykład pana prezydenta.
W czasie, kiedy będziemy czekać na kolejne pytanie, może ja zadam pytanie panu prezydentowi.
Proszę czekać.
Jesteśmy na Forum Młodych Samorządowców. No bez wątpienia jest pan młodym samorządowcem. No i można by powiedzieć, że na samym szczycie tej drabiny samorządności. Jak, jakie rady pan może dać młodym ludziom jako prezydent, młody prezydent, jako młody samorządowiec i z jakimi problemami się pan spotykał na początku swojej drogi samorządowej? Czy może z jakąś ignorancją ze strony właśnie starszych osób w urzędzie, czy wręcz przeciwnie, duża wyrozumiałość, choćby nawet z tego powodu, że stał się pan ich szefem?
To bardzo dobre pytanie. Rzeczywiście od czterech lat jestem najmłodszym prezydentem w Polsce. Miałem dwadzieścia siedem lat, kiedy zostałem wybrany na ten urząd, aczkolwiek nie byłem najmłodszym w historii, ponieważ przede mną są dwie osoby. To jest tak, że wiek dużo determinuje. I z całą pewnością było mi łatwiej te wybory wygrać, ponieważ mieszkańcy mojego miasta oczekiwali zmiany i powszechnie zawsze się mówi, że czas postawić na młodość, czas postawić na młodego. I to na pewno też do tego się przyczyniło. Ale już później, kiedy zostałem prezydentem, ta młodość z... zaczęła przeszkadzać. Po pierwsze, dlatego, że to nie jest żaden, żaden atak do starszego pokolenia, ale zawsze jest tak, że jeżeli ktoś młodszy obejmuje funkcję, wysoką funkcję, no to mamy takie poczucie, no on jest młody, co on wie o życiu, gdzie on pracował, ja tyle zrobiłem, ja tu nie jestem. Jest dużo różnych frustracji, szczególnie w polityce. I to jest pierwsza rada, że musicie być na to przygotowani i się nie zrażać, tylko konsekwentnie robić to, co sobie założyliście, w ogóle nie słuchać tych uwag, puszczać się mimo uszu. Oczywiście w szacunku, bo polityka także wymaga szacunku, nawet jeżeli z kimś się nie zgadzamy, mamy inne poglądy albo jesteśmy w sporze politycznym, bo takie rzeczy na pewno będą się zdarzać. Ta pierwsza kwestia to oczywiście pewien żal, pewne pretensje ze strony moich kolegów czy koleżanek. Mówię o stricte mojej historii. Jeżeli chodzi o mieszkańców, to w czasie kampanii jest wielka chęć wspierania młodych osób. Po wyborach jest oczekiwanie, co zrobi młody, czy się zna, czy będzie potrafił zarządzić miastem, czy to nie było na wyrost, a jeżeli są pierwsze problemy, to czy sobie z nimi poradzi, a jeżeli coś nie zaczyna wychodzić, nawet nie z naszej winy, to od razu jest taka szybsza forma ataku właśnie wynikająca z uwagi na nasz wiek. I tutaj też, jeżeli macie konkretny plan, konkretny pomysł, wiecie, co trzeba robić, to nie można się zrażać, tylko mieć z tyłu głowy, że za chwilę ten hejt czy te uwagi przeminą, zgodnie z własnym sumieniem i zgodnie z, z czystym sumieniem, że robicie dobrze tą swoją pracę. Jeżeli chodzi o moje rady dla was, młodych samorządowców, to przede wszystkim musicie Wykorzystywać ten potencjał. Nie tylko swój indywidualny, ale także to, co oferuje dzisiaj Rzeczpospolita, bo jest masa różnych programów, projektów. Nasze społeczeństwo także staje się bardziej obywatelskie, chce angażować się w różnego, różnego rodzaju fora, dyskusje, konferencje. I tutaj wasza rola, żeby z ludźmi rozmawiać. Żeby z ludźmi rozmawiać, ale też i słuchać. Bo dzisiaj nasze społeczeństwo tego przede wszystkim oczekuje, żeby nie tylko im mówić o swoich propozycjach, ale także i słuchać. Ktoś może powiedzieć, że zawsze tak było, że przecież polityka to jest słuchanie i później przekuwanie tego, czego oczekują nasi wyborcy, nasi mieszkańcy, czego oczekują Polki i Polacy. Istotnie tak, ale dzisiaj, kiedy nasze społeczeństwo ma nieograniczony dostęp do social mediów, do internetu, do tego, żeby tam wyrażać swoje poglądy, jest też bardziej radykalne. Przez to czasem jest bardziej brutalne. Mówimy o hejcie. Tym też się nie możemy zrażać, tylko musimy słuchać i wyciągać także z tego to, co dla nas może być ważne i przydatne w naszych funkcjach. Więc pierwsza rada to nie zrażać się krytyką, konsekwentnie realizować to, co się założyło. A druga rada to każdy z was jest pewnie na różnym etapie swojej działalności samorządowej. Dzisiaj jesteście tutaj, ale jutro możecie być w zupełnie innym miejscu. Ja nie mówię, że to będzie za rok, za dwa, za trzy, za pięć. Ważne jest, że chcecie do czegoś dążyć. I to jest druga rada, bądźcie cierpliwi. Bądźcie cierpliwi i pracujcie ciężko na rzecz swojego lokalnego społeczeństwa, swojego miasta. Cieszcie się z tego, że możecie zmieniać swoje najbliższe otoczenie, bo prędzej czy później to zaprocentuje i mieszkańcy to docenią.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Czy jakieś pytania jeszcze są?
Tutaj mamy pytanie, także czy, czy mikrofon moglibyśmy jeszcze prosić tutaj dla pana?
Do pana prezydenta. Bardzo prosimy o mikrofon tutaj.
Już mikrofon zmierza.
Dzień dobry, Arkadiusz Lipikowski, radny Kielc. Ja bym się chciał zapytać o transport publiczny, bo pan jako jedyny chyba albo pierwszy z prezydentów Polski wprowadził bezpłatny transport publiczny w Chełmie i chciałbym się dowiedzieć, jak on się, no, on się nie finansuje przecież, jak się bilansuje i no skąd, skąd środki na to pan pozyskał lub pozyskuje, tudzież jak to się ma odniesienie w budżecie miasta. Dziękuję.
W Chełmie bezpłatna komunikacja funkcjonuje od dwa tysiące dwudziestego roku. Nie byłem pierwszym miastem w Polsce, które wprowadziło bezpłatną komunikację, ale byłem jednym z większych miast, o ile nie tym takim w momencie, w którym wprowadzałem bezpłatną komunikację, to stałem się chyba największym miastem, miastem na prawach powiatu w Polsce. W momencie, w którym zostałem prezydentem Chełma, nasza miejska spółka, czyli Chełmskie Linie Autobusowe, w skrócie C L A, do tego przedsięwzięcia dopłacaliśmy, żeby nie skłamać, szanowni państwo, siedem osiem milionów złotych w skali roku.
dwa i pół miliona to były wpływy z biletów, czyli ten łączny budżet naszej miejskiej komunikacji to było około dziesięć milionów złotych. Do tego nasza spółka była dość mocno zadłużona, miała ujemne kapitały zakładowe, groziła nam utrata płynności, dużo różnych naprawdę takich bolączek typowej spółki komunalnej. Zaczęliśmy od wdrożenia planu naprawczego, postępowanie sanacyjne, reorganizacja, to też niestety było kluczowe. Udało nam się spłacić pierwsze zadłużenie i to spowodowało, że w zasadzie dzisiaj już mogę powiedzieć, że spółka nie ma żadnych zobowiązań, a miała w momencie, czyli cztery i pół roku temu, prawie siedem milionów złotych zadłużenia. I udało się to wszystko spłacić bez sztucznego dopompowywania. To znaczy my i też umowy, umowy rekompensaty, czyli to, co gwarantuje miejski transport publiczny nie tylko w Chełmie, ale w każdej tak naprawdę gminie czy w każdym samorządzie, mogą tylko i wyłącznie zawierać tak zwany rozsądny zysk, czyli ta spółka nie może zarabiać. I my, decydując się w dwa tysiące dwudziestym roku na prowadzenie bezpłatnej komunikacji, byliśmy już na to przygotowani, że po pierwsze udało nam się spłacić tą wielką część tego, tych zobowiązań, o których mówiłem przed chwilą, ale po drugie, że w momencie wprowadzania bezpłatnej komunikacji nie będziemy na wyrost dopłacać, żeby to nam się bilansowało. To wszystko zbiegło się w czasie pandemii, ponieważ dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty rok to była ta największa fala pandemiczna, to spowodowało, że komunikacja była w mniejszym stopniu uczęszczana, były też pewne rekompensaty ze strony państwa, ale wtedy nam komunikacja spadła, w zasadzie, przepraszam, w dochody z tytułu sprzedaży biletów spadły nam o mniej więcej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. I już wiedzieliśmy, że tak naprawdę trzydzieści procent tylko dołożenia środków z tych dwóch i pół miliona, czyli to jest siedemset pięćdziesiąt tysięcy, na tamten moment spowoduje, że ta bezpłatna komunikacja mogłaby funkcjonować, mogłaby odciążyć też naszych mieszkańców. I w następnym roku, pod koniec tego dwa tysiące dwudziestego roku, została ona wdrożona. I co się okazało? Sumarycznie dopłacamy te wspomniane dwa i pół miliona do tego, co już i tak wydatkowaliśmy. To się nie zmieniło i, szanowni państwo, zawsze każda komunikacja w samorządzie pochodzi z środków budżetu, to znaczy częścią pierwszą składową jest rekompensata, a drugą częścią składową są wpływy z biletów. I tak naprawdę to jest mniej więcej zawsze proporcja siedemdziesiąt do trzydziestu, osiemdziesiąt do dwudziestu. Wyjątkiem są naprawdę duże metropolie, gdzie ta komunikacja, czy gdzie bezpłatna komunikacja nie zawsze miałaby rację bytu, ponieważ wtedy często mówimy o set milionowych dotacjach lub o miliardowych, jak w przypadku Warszawy. Dlatego też trzeba zawsze indywidualnie rozpatrywać każdy taki pomysł. I jak to się skończyło u nas? W pierwszym roku funkcjonowania plus czterdzieści procent korzystających z komunikacji.
Dopłacamy tyle, ile dopłacaliśmy w, w, na samym początku, czyli nie zmieniła się ta kwota. Spółka wychodzi na prostą, dlatego że dzięki reorganizacji, dzięki zniesieniu kontroli biletów, dzięki zniesieniu kas, dzięki zniesieniu zamawiania biletów, druczków, serwisu kasowników, to się mogą wydawać błahe rzeczy, ale my zaoszczędziliśmy na tym tyle, ile mogliśmy później przeznaczyć praktycznie na prowadzenie tej różnicy, której nie dopłacaliśmy już do bezpłatnej komunikacji. I dzisiaj z bezpłatnej komunikacji korzysta sumarycznie o ponad pięćdziesiąt procent więcej osób niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku.